Lewa ręka potraktowała pewien głos dość bardziej polifonicznie, jakby wydobyła się na pierwszy plan niż prawa ręka. I było to nieplanowanie.
Nieplanowanie.
I później sobie jakoś tam doszedłem do tego, jak to.
Dzień dobry Państwu. Jesteśmy w Willi Lentza. Zaraz wydarzenie niebywałe. Koncert Rafała Blechacza, zwycięzca konkursu chopinowskiego z 2005 roku. A my przed chwilą zrobiliśmy wywiad z artystą. To nie tylko geniusz muzyczny, ale niezwykle mądry i miły człowiek. Zapraszam. Panie Rafale, przed chwilą byliśmy świadkami historycznej chwili. Pierwszy kontakt z tym instrumentem i pierwszy kontakt z tym miejscem.
Tak.
I pierwsze wrażenia.
Jak najbardziej pozytywne. Także cieszę się na dzisiejszy koncert i czekam, kiedy ta piękna, piękna sala, to piękne wnętrze wypełni się ludźmi, wypełni się publicznością, melomanami, którzy chłonni są muzyki poważnej. Poważnej, mówię poważnej, ale ona tak w gruncie rzeczy nie do końca zawsze jest poważna. <laughs>
Bywa też całkiem wesoła i rozrywkowa.
Tak, bywa bardzo dużo elementów takich zabawnych. Musimy też jakby mieć w świadomości to, że za czasów na przykład Mozarta jego divertimenta pełniły funkcję muzyki rozrywkowej w tamtym czasie. Także to jest dosyć ciekawe. Nie było wtedy, w tamtych czasach muzyki pop, muzyki rozrywkowej, jaką my dzisiaj znamy. Natomiast te rzeczywiście takie drobniejsze symfonie, drobniejsze utwory Mozarta z jego czasów, też na przykład niektóre utwory Haydna spełniały właśnie taką rolę utworów muzyki lżejszej, która była wykonywana na wolnym powietrzu i ludzie wtedy, no, najczęściej arystokracja, prawda, bawiła się do takich dźwięków.
Zanim do Chopina dojdziemy, ja o pana wspomnienia, może nie z tym miejscem, ale z tym miastem, bo nie jest to pana pierwszy koncert. Czy pamięta pan pierwszy koncert?
Pamiętam. To był wrzesień, jeśli się nie mylę, 2004 roku. Wykonywałem wtedy koncert e-moll Fryderyka Chopina z Zygmuntem Rychertem i Orkiestrą Filharmonii Szczecińskiej, jeszcze w starej, Sali Filharmonii, tak, szczecińskiej.
Przy Urzędzie Miasta, tak.
Taka sala w drewnie, wybudowana w drewnie na około 500, chyba 600 niecałe miejsc.
Tak.
I to był mój pierwszy koncert w Szczecinie, a drugi po konkursie wrzesień 2000 albo październik, ale wydaje mi się, że wrzesień 2006 roku w kościele bodajże Świętego Krzyża.
Bardzo dobrze. 23 września.
23 września, również koncert e-moll z Zygmuntem Rychertem i tutejszą orkiestrą.
A później jeszcze my mieliśmy zaszczyt jako Szczecinianie już w nowej filharmonii pana gościć.
Razem z Bomsori Kim.
Zgadza się.
Tak, rok 2018, chyba 2 dni po naszym pierwszym, zupełnie pierwszym koncercie w Poznaniu. Także to był pierwszym...
Czy duet już się tam wasz...
Tak, to było króciutko przed naszym nagraniem pierwszej płyty. No i później jeszcze taki recital 50-minutowy, kiedy było podpisanie umowy Baltic Pipe. To było też stosunkowo niedawno.
Tak, to tutaj już z prezydentem, już oficjalny koncert.
Tak.
A do roku 16 pan wtedy pracował nad doktoratem swoim z filozofii muzyki.
Tak.
Jest to coś wyjątkowego, słyszałem, że z fenomenologii muzycznej.
Fenomenologia, ale koncentrowałem się oczywiście na filozofii muzyki i badałem dzieło muzyczne metodą fenomenologiczną i hermeneutyczną. I rzeczywiście to mi dużo dało, dlatego że bardziej świadomie patrzę teraz na to, czym jest koncert publiczny, jaka rola publiczności, ludzi uczestniczących w koncercie, jak ważna jest interpretacja kreowana oczywiście przez wykonawcę, ale razem z odbiorcami.
Otóż to może powiedzmy widzom, fenomenologia polega między na odczuciach, badania tej całości, tego, co się jawi w danym momencie, więc utwór...
I na skoncentrowaniu się na istocie rzeczy, na tym, jakim ten przedmiot badany jest rzeczywiście, oglądaniu go z różnych stron, ale rzeczywiście na takim nastawieniu, żeby dojść do tej prawdy tego przedmiotu.
No właśnie, ja tak bardziej z teatrem doświadczenia mam i tam jest koncepcja dodatkowego publiki jako dodatkowego aktora, bo gra publiki też wpływa na jakość dzieła odtwarzanego w danym momencie.
Tak. W tym danym momencie. Tak.
Czy pan też to odczuwa tutaj?
Jak najbardziej. Zdarzają się takie koncerty, że później po występie zastanawiam się, że zrobiłem coś zupełnie jakby innego niż planowałem, albo czasami w ogóle nie planowałem i staram się przypomnieć, jak to było, co to takiego ciekawego było i dlaczego to się pojawiło, że na przykład w trzeciej części, jeśli się nie mylę, kiedyś w Hamburgu, sonaty h-moll Chopina, lewa ręka potraktowała pewien głos dość bardziej polifonicznie, jakby wydobyła się na pierwszy plan niż prawa ręka i było to nieplanowanie i później sobie jakoś tam doszedłem do tego, jak to się pojawiło i do dzisiaj ten Nazwijmy to manewr, czy ten pomysł, <laughs> który pojawił się nieoczekiwanie, stosuję do dzisiaj.
Nieplanowanie. Już tak pan gra w ten sposób.
To jest rzeczywiście niby drobnostka, ale wprowadza pewne ożywienie i jakąś taką ciekawość i daje też nam do zrozumienia, że odkrywamy niby te same rzeczy, niby te same utwory, gramy, prawda, wiele razy i bardzo często, a jednak jest tam taka głębia, której nie jesteśmy w stanie w jednym wykonaniu, w jednej interpretacji pokazać.
Powiem panu, pana, nie wiem, czy dobrze powiedzieć, mentor, ale poprzednik na pewno jako laureat konkursu chopinowskiego, znana osoba panu prywatnie, Krystian Zimmermann.
Tak, tak. Mentor, psycholog, przyjaciel. <laughs>
Czy można więcej? <laughs> Nie koncertuje już chyba, nie? W Polsce.
No, koncertuję jeszcze, tak, zdarza się.
Zdarza się. Natomiast jak był po konkursach chopinowskich w Szczecinie, mówił mi to tata, który był wtedy studentem, to młodzi ludzie tak rozentuzjazmowani byli, że marynarkami machali jak na koncertach rockowych. <laughs> Także to...
No to też mamy właśnie dowód, jakie emocje potrafi wywołać muzyka Chopina i muzyka tak zwana poważna.
Tak, no niekoniecznie musi być <laughs> poważne. A tak kończąc już, proszę powiedzieć, co łączy Chopina z Rafałem Blechaczem w tej kolejności? Jakieś cechy wspólne już pan odkrył?
Konkurs chopinowski.
No chyba nie wygrał Chopin swojego.
<laughs> Cechy wspólne.
<laughs>
Nie wiem, nie wiem, nie zastanawiałem się nad tym. Dla mnie muzyka Chopina zawsze jakby od początku trafiała do mojego serca, do mojej osobowości i czasami trudno jest po prostu wytłumaczyć racjonalnie pewne kwestie, pewne rzeczy. Po prostu w wielu wypadkach jest to moja intuicja, jakby takie poczucie, że na przykład określona fraza z określonego mazurka powinna brzmieć w taki sposób, a nie inny. I tyle.
Koncert muzyki Chopina w niezwykłych przestrzeniach Willi Lentza z wielkim wirtuozem, jakim jest Rafał Blechacz. To ma coś z pierwotnej idei sztuki, z idei oczyszczenia, jaką Grecy nazywali, czyli z katarzis.